I do kogo możesz przyjść w każdym smutku jak najprędzej. Gdy jesteśmy przy Was, mamo i tato, wiemy, że nic nam nie grozi, bo wasze serca o wszystkim wiedzą i chronią nas przed trudnościami. Witam bardzo serdecznie na naszym spotkaniu.
Dzień Mamy obchodzimy zawsze 26 maja, w okresie kwitnięcia najpiękniejszych kwiatków. Pamiętamy także o naszych tatusiach. Wasze święto będziemy obchodzić już za miesiąc. Niech to przedstawienie będzie małym prezentem od nas dla Was. Kochani rodzice, zapraszamy.
Czołem, dzieciaki, co tu się dzieje? Czemu dziś w klasie jest taki ruch?
Nie wiesz? Ojejku, jesteś przegrany. Po prostu dzisiaj jest święto mamy.
Tak pamiętałem, tak pamiętałem. Wczoraj życzenia sam układałem. Napisałem sobie w zeszycie, mam zachowywać się należycie.
I co się stało? Coś przeskrobałeś? Kogoś pobiłeś? Portki porwałeś?
Ach, szkoda gadać.
Tomek, nie żartuj, to coś gorszego?
Pewnie pałeczkę dostałeś, kolego.
Co tam pałeczki? Nic nie zrobiłem, nic nie zrobiłem. I nawet życzeń dziś nie złożyłem. Mama wesoła, taka dziś stała, śniadanko zaraz przygotowała, a ja o głowo pusta makucho, żeby choć jedno szepnąć jej słówko. Nie, grymasiłem, łyżka źle leży, mleko za ciepłe, chlebek nieświeży, kiełbaska za tłusta, masło za chude, serek zbyt biały, kromki za grube. Jak to naprawić? Co zrobić mogę?
Dosyć, bo zaraz popadniesz w trwogę. Posłuchaj lepiej rad koleżanek, one są dobrze przygotowane. Dziś kurze zmeblimy, pościeramy. Pyszny obiadek przygotujemy. Te naczynia też pozmywamy. Podłogę w kuchni też umyjemy.
To świetny pomysł. Pędzę do domu, nim mama wróci. Dziś nic na pewno jej nie zasmuci.
Z tego Tomeczka to niezły numerek. Kiełbaska za tłusta, za chudy serek.
Co obgadujesz swego kolegę? Popatrz, Piotrusiu, trochę na siebie. Ty nigdy w życiu nie marudziłeś nic ani ani.
Może czasami.
Słuchajcie, przyszedł mi do głowy taki wierszyk. Czy masz miesiąc, czy też roczek, czy 40 już przekroczysz. Zawsze mama to jest mama, rzecz to święta. Ona cię rozumie i za tobą się ujmie.
Kochane mamusie, dzisiaj przepraszamy.
A dzisiaj mamusie mają Artura nie ma.
Dzisiaj, mamusie, przyjmijcie życzenie zdrowia, szczęścia i marzeń spełnienia.
Tak będzie piosenka.